Miniatury świąteczne. Opłatek. Najważniejszym momentem w domowych obchodach Bożego Narodzenia jest wieczerza postna zwana Wilią, Wigilią, Pośnikiem, Postnikiem, Obiadem lub Bożym Obiadem, a na Kresach Wschodnich Kutią. Wigilia tradycyjnie rozpoczyna się wraz z ukazaniem pierwszej gwiazdy. To pamiątka gwiazdy betlejemskiej, wielkiego światła, które miało ukazać się nad grotą Narodzenia Pańskiego. We wszystkich regionach Polski Wigilia rozpoczyna się od łamania opłatka. Jest to rytuał, który przyjął się w XVIII wieku wśród szlachty, ale szybko rozprzestrzenił się w innych stanach, w miastach i na wsi. Tylko na części Pomorza, Warmii i Mazur został wprowadzony dopiero na początku XX wieku przez księży katolickich. Opłatki pieczono przy kościołach i klasztorach, wlewając przaśne ciasto pszenne do żelaznych form zwanych żelazkami. Białe opłatki były przeznaczone dla ludzi, a kolorowe dla zwierząt gospodarskich, aby także i one dostąpiły radości Bożego Narodzenia. Zwierzęta dostawały także resztki wigilijnych potraw. Współczesne pasemko sianka pod opłatek na stole to pozostałość zwyczaju kładzenia grubej warstwy siana lub słomy pod białym, najlepszym w domu obrusem. W niektórych regionach Polski słomą zaściełano całą podłogę, co miało przynieść urodzaj, ale było też ukłonem w stronę dusz zmarłych, które być może będą chciały podejść w nocy do stołu. Opłatkom zawsze przypisywano wiele różnych właściwości dobroczynnych. Wierzono, że przynoszą pomyślność, zapewniają harmonię i zgodę w rodzinie, chronią ludzi i ich dobytek od wszelkiego zła. W pierwszej połowie XIX wieku pojawiły się znane tylko w Polsce ozdoby wykonane z opłatka. Światy. Zawieszano je pod sufitem nad wigilijnym stołem.